Wszyscy kiedyś skrzywdziliśmy zwierzaczka, co nie? Każda osoba, tak? Powiedz, że tak. Powiedz, że nie jestem tylko jedyną osobą na świecie, która skrzywdziła mojego zwierzaka. On był taki troszkę fluffy i miałkał w kominku. Było bardzo smutno. Ale haj, gąski! Um, dzisiaj powiem wam historię, która skrzywdziła wiele ludzi e, z R S P C A. Dosłownie, tam twój zwierzak, a, bo to się stało i nagle ta osoba poszła. Nawet nie chciała usłyszeć, już wiedziała, że skrzywdziłem zwierzaczka. Ona to już czuła. Wiesz, pewnego dnia siedziałem sobie na fotelu, bo był fajny fotel, mięciutki, a ja lubię siedzieć na mięciutkich fotelach. Dlaczego cię boli? Nie wiem. Nie siedzisz na miękkim fotelu. Później będą was boleć pośladki, a pośladki są ważne. Siedziałem i nagle włączyłem kominek. I wcześniej jeszcze, pięć minut temu do tyłu. Ej, pięć minut do tyłu. Co? pięć minut do tyłu. Czemu? Jestem z przyszłości, coś się stanie. O, tyłu usłyszałem miałkanie. Ale zawsze jest coś takiego, że u nas w domu, u mnie w domu, u nas w domu, u nas w rodzinie jest tak głośno. Boli mnie noga, mam dziurę i krwawię. To i tak by nikt nie usłyszał. Dlatego nie słyszałem tego miałkania. W kominku znajdowała się czarna osoba. Znaczy to nie była osoba, tylko futerkowe, ślane grzebień, który nie ma imiona, bo go dopiero, bo go znaleźliśmy. Ale on tam, ona tam siedziała. I włączyłem kominek i usłyszałem miałkanie. To pewnie twoja rodzina u góry. No pewnie tak, oni cały czas miauczą. dwadzieścia cztery godziny, osiem dni w tygodniu oni miauczą. Żyła mi wyskoczyła na ręce. I potem wszyscy zeszli na dół i wyłączyliśmy kominek, bo zaczęło robić się dymnie. Dom zaczął być dymny, czyli coś w kominku się działo. Później okazało się, okazało się, że to była proteza, którą e, nie założył nasz dziadek, którego tam nie było. Nie, to był kot, ale przeżyła. <laughs> Dlatego każdy robi krzywdę swojej... Wiecie dlaczego? Bo dużo razy jest coś w tym stylu, że pewnie coś robisz, widzisz? No chyba, że jesteś aniołkiem, który został zesłany, żeby zaopiekowywać się tymi kudłatymi robaczkami, które tutaj chodzą. Coś robisz i później pies odchodzi i przychodzi i potem go nie ma i nie wiesz, czy jest w kominku. Może jest w mikroweli. Może jest pod kranem i zaraz włączysz tą wodę i go poparzysz. I właśnie tak miałem przez dziesięć dni, jak stało się to wydarzenie. Dlatego powiedz mi, a proszę, jak nazywa się twój pies? Jak nazywa się twój pies? Albo jak nazywa się twoje zwierzę? Może masz pająka. Niektórzy mają ptaszniki. Ptaszniki są straszne. Powiedz mi.